Mam na imię siostra Oliwia, jestem siostrą Boromeuszką, czyli siostrą ze Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Świętego Karola Boromeusza. Chcę się dzisiaj z Wami podzielić takim moim własnym doświadczeniem tego, jak Pan może nam dawać światło nadziei przez innych, ale też przez doświadczenie Jego łaski, bo myślę, że to taka podstawowy moment, który pozwala nam zanieść tę nadzieję innym. Na co dzień jako siostry posługujemy chorym, ubogim, potrzebującym, a mi w tych ostatnich tygodniach, miesiącach Pan Bóg dał takie doświadczenie własnej choroby. Własnej choroby, która zaczynała się bardzo taką groźną diagnozą, która mówiła o, o chorobie nowotworowej, takiej, która, która może, może prowadzić w bardzo szybki sposób do, do swojego rozwoju i, i stanowić duże zagrożenie dla mojego życia. Dziś wiem, że tak nie jest, ale taką niesamowitą łaską jest to, że Pan Bóg nie dał mi doświadczyć ani jednego dnia, w którym straciłabym nadzieję na to, że to nie wymyka się Jego ręką, że On to trzyma cały czas w swoich dłoniach i dawał mi tego doświadczać przez tych wszystkich, których stawiał na mojej drodze, tych, którzy pomogli mi się przygotować do operacji, tych, którzy pomagali już po operacji na tyle, na ile mieli możliwości, tych wszystkich, którzy chcieli poświęcić swój czas, żeby mnie odwiedzić, żeby mi pomóc w czymś, czego nie umiałam zrobić sama. I to oni stawali się takimi promykami nadziei, żeby pokazać mi, że Pan Bóg to wszystko ma w swoich rękach i jeżeli nawet dopuści chorobę, która, która ma prowadzić ku śmierci, to, to tylko dlatego, że On chce mnie spotkać szybciej. A jeśli chce mnie tu zostawić, to tylko <laughs> dlatego, żeby zanosić Jego dalej. Dziś wiem, że dał mi kolejny czas do tego, żeby nieść Jego światło dalej, ale tylko dlatego, że dał mi to światło odkrywać i doświadczyć go w moim własnym życiu.